W czwartek w Olsztynie odbyła się inauguracja akcji Cała Polska rozmawia z dziećmi, której inicjatorką i organizatorką jest poseł na Sejm Lidia Staroń.
Do mojego biura poselskiego, no aż dziwne, ale zgłasza się bardzo dużo młodych ludzi. Także przy innych programach, bo spotykamy się z młodymi ludźmi w szkołach, pod, tutaj z programem Prawny G P S. I tam także właśnie też przeprowadzamy ankietę i tam młodzież artykułuje brak rozmowy w rodzinie.
Stąd od października ubiegłego roku do lutego obecnego przeprowadzono ankiety badające zakres kontaktów rodzice-dzieci. Wypełniło je ponad osiemset młodych osób ze szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych Olsztyna i całego regionu.
Wyniki ankiet przeprowadzonych pokazują, że rodzice, komunikując się ze swoimi dziećmi, głównie do nich mówią. Nie rozmawiają, komunikują się poprzez takie autokratyczne stawianie na swoim, bez dania racji młodego, młodemu człowiekowi, wydają polecenia, rozpytują młodych ludzi. Co jak wiemy, są to bariery komunikacyjne i nie sprzyjają właśnie takie metody porozumieniu.
Na pytanie, czy rodzice z tobą rozmawiają, około pięćdziesiąt sześć procent ankietowanych odpowiedziało, że podstawową formą komunikacji jest wydawanie przez rodziców poleceń.
We współczesnym świecie aspekt komunikacji żywej schodzi na drugi plan wobec różnych alternatywnych form kontaktu, jak telefon komórkowy, jak telewizor, jak komputer. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, która stanowi jakby tło problemu, to jest jakość kompetencji wychowawczych rodziców. Oni nie zawsze sobie uświadamiają, że bardzo kluczowym elementem więziotwórczym w wychowaniu w rodzinie jest właśnie porozumiewanie się, czyli rozmawianie.
Aż siedem procent młodych ludzi, którzy w odpowiedzi na pytanie, czego oczekujesz od rodziców, odpowie-, odpowiedzieli nam już niczego. I to jest dla nas rzeczywiście sygnał, że powinniśmy zareagować.
Natomiast około pięćdziesiąt procent ankietowanych odpowiedziało nie na pytanie, czy rodzice rozmawiają z tobą na ważne dla ciebie tematy. Brak komunikacji w rodzinie często ma wpływ na kształtowanie postawy u dorosłego już człowieka.
Rodzice mają sporo braków i zapóźnień, deficytów związanych z tym, że nie potrafią właściwie ze swoimi dziećmi rozmawiać. Większość, duża większość tych rodziców to dzieci, kiedyś dzieci, z którymi również nie rozmawiano. Bardzo trudno jest przekonać rodziców, że to jest długofalowa praca w odrabianiu tych braków, że to należy nad tym się pochylić i wiele miesięcy nad tym popracować poprzez specjalistyczne warsztaty.
Akcja poseł Lidii Staroń ma wpłynąć na zmianę nastawienia rodziców do komunikacji z własnymi dziećmi.
Jeżeli to spowoduje, że w jednej, dziesięciu, pięciu czy W setkach rodzin coś się zmieni, to będzie nasz olbrzymi sukces. I dlatego tę akcję rozpoczynamy. Rozpoczynamy ją dzisiaj najpierw konkursem. Konkurs został już rozesłany, propozycja konkursu do szkół. W setkach szkół będzie on przeprowadzony. Przede wszystkim są to szkoły Warmii i Mazur. I tam proponujemy, aby dzieci same przemówiły do rodziców.
Konkurs Mamo, tato, nie mów do mnie, lecz ze mną rozmawiaj podzielony będzie na część plastyczną i literacką. Zwycięski plakat stanie się wizerunkiem akcji, a najlepsze wiersze i opowiadania zostaną wydane w postaci broszury. Na zwycięzców czekają również nagrody.
Ta akcja pani Lidii Staroń, pani poseł Lidii Staroń jest bardzo ważna, żeby rozpocząć takie duże działania, żeby przekonać rodziców, przekonać rodziny, że nauka rozmawiania z dzieckiem jest niezwykle ważna.
Na potrzeby akcji powstaną także spoty telewizyjny i radiowy. Patronat nad ogólnopolską akcją objął Rzecznik Praw Dziecka i Minister Edukacji Narodowej.